Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz i w dzisiejszym filmiku chciałbym wam powiedzieć taką, przedstawić moją opinię tego, dlaczego uważam, że lada dzień rynek runie na dno. Yy, więc jak jesteście ciekawi, to zapraszam, rozsiądźcie się wygodnie w ten poniedziałkowy wieczór i już postaram się to pokrótce, żeby ten też film nie trwał wieki, streścić. Yy, więc słuchajcie, dzisiaj jest poniedziałek, jak widzimy, jest głębokie tutaj poruszenie na rynku. Yy, wszystko rośnie, tak naprawdę nie wiadomo tak naprawdę czemu. Solana tam chyba zrobiła dwadzieścia sześć procent, inne kryptowaluty też zrobiły całkiem mm, sporo. No ja się, słuchajcie, mogę pochwalić, że tutaj na te faktycznie wzrosty czekałem tak naprawdę od trzech tygodni. Byłem tu chyba w longu od szesnastego grudnia, jak, jak, jakoś tak. Tutaj dałem o, na moją grupkę na Telegramie, też wbijajcie, jest super fajna. Link jest w opisie, że najpierw albo pójdziemy od razu tutaj do tych siedemnastu dwieście i tak dalej, albo jeszcze będzie zniżenie do szesnastu czterysta i dopiero potem w górę. I tak naprawdę jak sobie teraz to sprawdzam, to jest dokładnie o ten sam schemat, to aż jestem z niego dumny, że faktycznie poszliśmy w dół do szesnastu czterysta, no nawet idealnie, tak? I teraz hop, siup w górę. I teraz dlaczego? No i właśnie tutaj zamknąłem swoje longi. Dzisiaj zamknąłem longa na Bitcoinie, którego miałem od szesnastu pięćset siedemdziesiąt. Z niego tam miałem parę tysięcy dolarów, ale więcej zrobiłem na B N B. Miałem dźwignię razy trzynaście, zrobiłem na tym sto, sto czterdzieści procent, szesnaście tysięcy dolarów jakoś tak. Ogólnie bardzo tak, szesnaście tysięcy dolarów zysku. Tutaj wszystko macie udokumentowane też na tej grupce, możecie sobie wbić. I teraz tak, dlaczego myślę, że od tego mniej więcej tutaj mm, levela mogą zacząć się, słuchajcie, globalne, takie już większe naprawdę spadki. Więc po pierwsze, spójrzmy sobie na wskaźnik ten, pomarańczowe kreseczki, które mówią o tym, gdzie tam lokalnie, to jest, wiecie, czterogodzinówka, to nie jest żaden taki globalny level, gdzie tam lokalnie się grube portfele wyprzedawają. Widzimy, że tutaj ciągle od dłuższego czasu się one wyprzedawają. I zazwyczaj to się wiąże z tym, że jak widzicie, o, wyprzedawają się, jest yy, korekta. Tutaj korekta, tutaj korekta, tutaj korekta, tutaj wam to zaznaczyłem. No, tutaj też była korekta. E, widzimy, że tutaj od dłuższego czasu jej nie było. Dlaczego? Świadczy to o tym, że słuchajcie, no jakoś ludzie załapali te FOMO, longują tą Solanę, tam ona rośnie dzisiaj razy, tam wiecie, dwadzieścia trzy procent i tak dalej. Także to świadczy o tym, że po prostu ludzie, czyli płotki, że po prostu grubasy nie nadążają nad sprzedawaniem tego, bo to jakby nie chce spadać, tylko ludzie się już załadowali, myślą, że to jest koniec bessy, idziemy do góry, ładują to, to na nowo swoje oszczędności yy, życia. Yy, ale grubasy faktycznie nadal się wyprzedawają i to już nawet nie jest tylko widoczne na czterogodzinówce, tylko już na konkretnie dół bardziej jakby mm, dokładnej mierze, która w sumie rzadko się, tu już usunę może te kropeczki jakieś tam różne, która rzadko faktycznie się pokazuje na dwunastogodzinówce, tak? Tutaj widzimy, były jakieś cztery kropeczki wtedy, mm, poszliśmy w dół. Tutaj Tutaj tak samo były kreseczki w sensie, o, tu chyba był ten du-, duży short, poszliśmy w dół, dół o, bardzo dużo, nie? Tutaj też, tutaj też. Więc y, to świadczy o tym, że ta nadchodząca korekta będzie no taka solidna. Jakbym powiedział, że taki pierwszy take profit bym sobie dał gdzieś pomiędzy szesnaście tysięcy trzysta a szesnaście tysięcy. Mm. Co do tego jeszcze się nakłada? Do tego się jeszcze nad-, nakłada oczy-, oczywiście mój ulubiony Kingfisher, gdzie tutaj mówię, że teraz większość jednak tych likwidacji jest znowu pod nami. Teraz y, po prostu ci mali gracze y, znowu myślą, że idzie pompa, tak, idziemy do góry. Y, tu już jest trochę tych likwidacji, dlatego tutaj też napisałem nawet na tej grupce, że gdzieś około tego momentu powinna ta nastąpić korekta od siedemnastu tysięcy dwustu, siedemnastu tysięcy sześciuset. Tu jeszcze możemy w górę trochę podejść. Yy, tym bardziej, że jak tu już sobie spojrzymy na Hyblocku, teraz tutaj mam odpalone jednomiesięczne likwidacje. Na BitMEXie on jest taki najbardziej, yy, najbardziej miarodajny. Faktycznie yy, nawet idealnie, tu jest siedemnaście tysięcy pięćset. Są jakby tutaj ostatnie takie grubsze likwidacje. Tu jest żółty kolor, czyli to tam jest powiedzmy no ponad sześćset milionów likwidacji jest na siedemnastu pięciuset. Potem tak naprawdę przez dłuższy czas tutaj, jak widzicie, jest pustka, co nie? No więc od tego momentu też najprawdopodobniej się odwrócimy. Myślałem, że to będzie około tutaj właśnie. Ciągle jesteśmy w tym zakresie, także tutaj ciągle jest dobry czas na łapanie po prostu tych, yy, tych shortów yy, i zamknięcie longów, to na pewno, to na pewno. Yy, co jeszcze do tego wchodzi w grę? Yy, Jak sobie spojrzymy tutaj na yy, wykres S P pięćset, to zobaczymy, że znowu jak sobie oddalimy ten wykres na powiedzmy jeden D, zobaczymy, że zbliżamy się do bardzo poważnego punktu oporu, od którego już tak naprawdę odbijamy, słuchajcie, od stycznia tamtego roku, czyli już no, od ponad roku już tak naprawdę. Tutaj, tak, tutaj, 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 tutaj i teraz się do niego znowu bardzo uporczywie zbliżamy. Prawie go znowu tutaj dotykamy, tak? Także to jest kolejna sprawa. Kolejną sprawą jest to, że teraz na czterogodzinówce na S P pięćset pali się znowu, palą się tutaj też, że te pomarańczowe kreseczki, które świadczą o tym, że grube ryby się wyprzedają, ale dodatkowo też palą się, takie widzicie, tutaj czerwone, czerwone pola, co oznacza, że już po prostu wyprzedają się w tempie powiedzmy ekstremalnym, tak? I to na przykład miało miejsce, nie wiem, czy widzicie, to bo pewnie kamerka zasłania, tutaj był spadek, tutaj był spadek, tutaj był spadek. To nie zawsze działa idealnie, oczywiście to są tylko, wiecie, wskaźniki, którymi się możemy posiłkować, ale jak dodamy do tego wszystkie te aspekty, o których mówiłem przed chwilą, No to robi się całkiem ciekawie i faktycznie jakaś ta korekta według mnie taka większa powinna gdzieś tutaj nastąpić, więc jak sobie tu jeszcze przejrzamy na inny, damy inny taki mój, no trochę upośledzony <laughs> wykres, o co w nim chodzi. Chodziło w nim o to, jak już go rysowałem, jak byliśmy gdzieś tutaj, że według mnie na siedemdziesiąt procent dojdziemy do tej tutaj siedemnastu tysięcy dwustu, na dwadzieścia procent możemy dojść, to jest w ogóle źle, źle namalowane, chodzi no tutaj na okolice siedemnaście tysięcy sześćset, takie stopnie prawdopodobieństwa. Ciągle jest też opcja, że dojdziemy wyżej, gdzieś w okolice, to też jest źle namalowane, Boże, sorry, do osiemnastu tysięcy sześciuset, ale to już są okolice, to już są po prostu bardzo małe szanse. Tak to oceniłem. Także teraz według mnie jest bardzo fajna, myślę bezpieczna, taka niehazardowa okazja na, na złapanie shorta. Oczywiście to nie chodzi o to, że teraz musicie wejść na dźwignię razy pięćdziesiąt, yy, tylko na spokojnie, tam dajcie sobie dźwignię short razy pięć i według mnie powinno być dobrze, na, jeżeli chodzi o, o, o Bitcoina. Ja te w różne Solany się nie bawię, bo te małe coiny to nie wiadomo, tam raz wystrzelą raz o trzydzieści procent, potem spadną o pięćdziesiąt procent. Nie rozumiem ich, boję się ich i na nich nie gram. No, ale to jeżeli chodzi o Bitcoina. Teraz jeszcze posiłkując się grupką dla zaawansowanych, którą też założyłem niedawno, jak ktoś jest ciekawy, to może mi napisać wiadomość, macie link, macie do mnie na, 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 namiar na, na Telegramie pod spodem. Są ważne wydarzenia zaplanowane na jutro, jeżeli chodzi tam, wiecie, o speech, o te meetingi w Stanach. Powell będzie przemawiał jutro o piętnastej, tutaj Mike pisze, czasu polskiego. Także faktycznie to może być potencjalnie albo takim zapalnikiem do tego, że podskoczymy do tych szesnastu, do, do tych siedemnastu tysięcy sześciuset w te okolice, by potem spaść, albo jeżeli przez noc tam dojdziemy, to może potencjalnie będzie to zapalnik do tego, żeby spaść. W czwartek są jeszcze ważniejsze dane. Dane C P I chyba, i chyba jeszcze są dane o tak Initial Jobless Claims, jaki tam jest, wiecie, procent bezrobocia, jak on tam się zmienił. Także to są tak naprawdę jeszcze ważniejsze dane, więc tak naprawdę od tych dwóch tutaj wydarzeń będzie zależało to, gdzie z tym rynkiem też tutaj pójdziemy. Potencjalnie myślę, że jednak jesteśmy na takim krawędzi globalnych spadków. Zdania aż do tego levela tutaj nie zmieniam. Myślę, że najprawdopodobniej stanie się to właśnie pomiędzy tym przedziałem siedem do tych siedemnastu sześciuset, aczkolwiek nie wykluczam też dojścia troszkę, troszkę wyżej do tych powiedzmy osiemnastu tysięcy sześciuset. Także tak to wygląda tutaj z mojej strony. Taki wam szybki filmik chciałem nagrać. Zobaczymy, jak będzie, sam jestem ciekawy. Sam tutaj w nowe pozycje właśnie short wszedłem. Te swoje longi zamknąłem, e, włączyłem shorty, no i zobaczymy. Taki tu chciałem wam nagrać update szybki. Dzięki i cześć.